Niektóre osoby wydają setki złotych na detoks. I mało tego, że to nie działa, to czasami nawet czują się gorzej. A to dlatego, że 95% osób nie ma pojęcia, na czym polega właściwe oczyszczanie. Bo właściwy detoks to na pewno nie stosowanie po prostu tygodniowej kuracji sokowej albo kupienia i zażywania drogich suplementów. I nawet nie parzenie przez miesiąc i picie ziółek leczniczych. Detoks właściwy to jest holistyczne, całościowe, prawidłowe podejście, świadome podejście do swojego organizmu, do oczyszczania. I można byłoby powiedzieć, że takie najważniejsze są 4 filary. Pominąć żaden z nich po prostu nie można, bo inaczej to nie zadziała. Jeżeli chodzi o ten pierwszy filar, to jest identyfikacja, rozpoznanie ten źródeł toksyn, które napływają do naszego organizmu. Musimy wiedzieć, co nas zatruwa. Czy to pestycydy w naszym jedzeniu, czy jakieś chemikalia w kosmetykach czy środkach codziennego użycia, a może to pasożyty albo metale ciężkie. Jeżeli tego nie zrobimy, to każda inna kuracja, ona nie będzie wpływała na przyczynę. Ona będzie tylko próbowała usunąć skutki. To tak jakby na głęboką, zanieczyszczoną ranę po prostu przykleić plasterek i liczyć, że to wszystko samo się wygoi. Etapem drugim jest eliminacja. I to mi w tym momencie nie chodzi, że już od razu oczyszczamy organizm, stosując różne metody. Eliminacja to jak już zidentyfikowaliśmy, co nas zatruwa, teraz musimy ograniczyć ilość tych związków chemicznych, które do naszego organizmu się dostają. I tu właśnie są bardzo proste, naturalne metody, które nam pomagają i oczyścić żywność, i powietrze, i wodę, i nie korzystać z tej chemii, której niestety w środowisku jest zbyt dużo. I oczywiście trzecim filarem, tu już będziemy mówić o tym, żeby wspomóc organizm, żeby usunąć te toksyny, które już są nagromadzone. I bardzo ważne, żeby tu też podchodzić do organizmu przede wszystkim indywidualnie, ale też holistycznie, żeby stosować różne metody, różne środki do wewnątrz, jak i różne zabiegi zewnętrzne. Jeżeli chodzi o ten ostatni etap naszego holistycznego oczyszczania, to jest wspomaganie narządów detoksykacyjnych i wspomaganie w samym procesie detoksu i ogólnie w ich codziennych funkcjach. I wspomaganie wątroby, i nerek, i jelit, i oczywiście układu immunologicznego. I zobaczcie, detoks to nie jest tylko chwila, tylko jakiś impuls, bo chcemy coś odrobinkę zrobić dla swojego organizmu. To jest pewnego rodzaju styl życia, który nas nakierowuje, jak odzyskać swoje zdrowie, jak mieć pełnię sił, Jak przedłużyć swoją młodość i swoje życie. I właśnie o tym wszystkim ja mówię w swojej książce Świadomy detoks. Dlatego właśnie ją tak nazwałam, żeby każdy znalazł tam odpowiedź na swoje potrzeby, żeby mógł dostosować do swojego organizmu i wiedział, w jaki sposób to wszystko funkcjonuje. Mam nadzieję, że ta książka stanie się takim Twoim przewodnikiem, właśnie taką encyklopedią wiedzy. Aż 530 stron, które napisałam dla Ciebie. Także zapraszam i możesz nabyć swój własny poradnik zdrowia. Świadomy detoks.